Już niebawem dwudziestego ósmego marca w sali szkoleniowej przy ulicy Kupieckiej siedemdziesiąt przez dwa odbędzie się spotkanie Klubu Skutecznego Działania. No i w trakcie tego spotkania będzie także gość, czyli pani Iwona Majewska-Opiełka, z którą teraz się połączymy. Dzień dobry, pani Iwono.
Dzień dobry.
Pani jest psychologiem, pani jest coachem, pani jest trenerem. Jak określić to, co pani robi?
A wszystko razem, po trosze, bo jeszcze jestem do tego pisarzem i jeszcze jestem do tego tak, nauczycielem, no i właśnie wywiadów udzielam, także dużo rzeczy robię.
Tak.
A wszystko po to, żeby ludziom łatwiej było żyć.
To kiedy pani ma na to wszystko czas?
A, no bo ja właśnie wiem, jak wszystkim zarządzać i jak sobą kierować, żeby udało mi się te rzeczy zrobić. Na tym polega cała zabawa.
Kto panią tego nauczył?
Bardzo różni ludzie, miałam różnych nauczycieli po drodze, część, zresztą częścią wiedzy pochodzącą od tych nauczycieli dzielę się z ludźmi. No ja się tego uczyłam w Stanach najpierw przez dwadzieścia lat czasu, kiedy mieszkałam w Stanach i w Kanadzie. Między innymi, nie wiem, Anthony Robbins, Stephen Covey, także z dwóch różnych działek nazwiska podam, ale było tych ludzi jeszcze bardzo dużo innych. No i też psychologia, którą skończyłam, prawda? Ona też w jakimś stopniu podpowiada, co można zrobić. Ale wiedza to jedno, a chcieć to robić to drugie.
A właśnie, chciałam podpytać. Właśnie chciałam podpytać. Najgorzej to chyba się na własnym organizmie człowiek uczy.
To jak, jak, jak nie, nie jest pilnym uczniem, to najgorzej, a jak jest pilnym uczniem, to najlepiej. <laughs> Dlatego, że jest najłatwiej uczyć się na sobie, tak naprawdę, bo na to mamy największy wpływ.
No właśnie, tyle tylko, że czasami się sami ze sobą kłócimy i sami ze sobą nie możemy dojść do ładu. I co wtedy się robi?
Między innymi, no właśnie, między innymi z powodu tej podświadomości, dlatego, że nie dbamy o to, żeby programować tę podświadomość w sposób właściwy, żeby używać właściwych słów, właśnie takich słów, które nie powodują, że gdzieś w naszym mózgu rodzi się wrażenie trudności, wrażenie czegoś ciężkiego. Jeżeli na przykład nazwiemy jakąś sytuację problemem, to natychmiast nam będzie trudniej, natychmiast nam będzie...
Aha, czyli od razu się schody robią, tak?
Dokładnie. A jeśli powiemy, o, wyzwanie, to już będzie nieco inaczej, prawda?
No tak, już.
Czy, o, no tak, czy wyzwanie do rozwiązania. Więc jest to, jest to po prostu, wszystko zależy już od tych pierwszych słów, od tego, w jaki sposób tę sytuację nazwiemy. Druga sprawa to jest też to, co mamy w tej podświadomości zakodowane.
No właśnie.
Bo jeżeli ja, no tak, bo jeżeli ja mam do czynienia z ludźmi przez ileś lat, którzy mówią mi no nie najlepsze rzeczy, no to każda sprawa, do której ja podchodzę, od razu na dzień dobry jest dla mnie trudniejsza, dlatego że ja nie mam takiej wiary w siebie i to, co o sobie wiem, to wiem, że no nie jestem najlepsza.
Mhm.
A kiedy ja mam dobre informacje na własny temat, To w każdej sytuacji, nawet najbardziej takiej wymagającej, podświadomość mi podpowiada, dasz radę, bo jesteś taka, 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 taka. Jeśli ludzie nam nie włożyli tego do naszej głowy, no cóż, my to musimy włożyć.
No właśnie, pani Iwono, to najbliższe spotkanie zatytułowane będzie Przyjaźń z podświadomością. Czy da się z własną podświadomością przyjaźnić?
Dokładnie tak. Da się i trzeba się z nią przyjaźnić. Najpierw właśnie trzeba zrozumieć to, że to my mamy wpływ na podświadomość. William James, znakomity psycholog amerykański, stwierdził, że to jest największe odkrycie psychologii dwudziestego wieku. To, że my możemy w sposób świadomy wpływać na naszą podświadomość i możemy ją kontrolować. Myśli pani, że na naszą podświadomość nie wpływają wszyscy dookoła świadomie? Reklamy, różnego rodzaju teksty sklepów.
Tak, oni świadomie, a my nieświadomie po prostu to wszystko przyjmujemy, przetrawiamy.
A dlaczego nieświadomie? Przecież też możemy świadomie to przyjmować.
Tak? Da się?
Tak, no oczywiście, że się da. Przecież jeżeli ja patrzę na reklamę i patrzę na nią e, kątem oka i w ogóle o tym nie myślę, e, to ja to po prostu wchłaniam i potem nawet mogę sama nie wiedzieć, dlaczego ja pewne rzeczy robię. Ale jeżeli ja patrzę na reklamę i się zastanawiam, nie wyłączam tego procesu świadomego myślenia w tym momencie, tylko włączam swoją wiedzę na przykład na ten temat, swoje informacje, to już jest zupełnie co innego. Jeżeli ja siedzę przed telewizorem, tak jak niektórzy mówią, mimochodem słucham tej telewizji, czy słucham tego radia, zajmując się tutaj czymś innym, nie wiem, prowadząc samochód, czy na przykład przygotowując obiad i to wszystko mi wchodzi do podświadomości, no to mam piękny program, tak mnie programują, jak sobie tego życzą. Ale jeżeli ja patrzę na te wiadomości, na, te, na tę telewizję i jeżeli coś słyszę, nie zgadzam się z tym, natychmiast uruchamiam swoje, swój sposób myślenia, to wcale nie musi tak być. Że już nie wspomnę o tym, że mogę w ogóle wyłączyć telewizor.
A proszę... Mhm.
O.
<laughs> No właśnie. A pani Iwono, proszę powiedzieć jeszcze tylko tak, czy to nie jest ciężka robota, jeżeli tak chcielibyśmy kontrolować wszystko, co nas otacza i wszystko, co do nas dociera?
Tak. Proszę Państwa, to nie jest kontrolowanie, nie, to nie jest kontrolowanie wszystkiego, to jest kontrolowanie swoich zmysłów. Na litość, to co mam jeszcze do kontrolowania oprócz swoich zmysłów? To już to jest, to jest akurat najprostsze. Małe dziecko, jak nie chce na coś patrzeć, to zamyka oczy. Jak nie chce czegoś słuchać, to zasła- za, zatyka uszy. Więc jakby, no to my też możemy robić takie rzeczy. Nie, to nie jest wcale trudne. Wie pani, ja żyję tak, no dobrze ponad dwadzieścia kilka lat. I uważam, że to jest o wiele łatwiejsze właśnie, dlatego że ja mam więcej w środku potem energii, ja mam potem w środku więcej pozytywnego nastawienia, w związku z czym mnie jest generalnie łatwiej żyć.
A my jesteśmy jako Polacy takim narodem, który lubi sobie ponarzekać, pomarudzić.
Lubi.
I jak tak jesteśmy wychowywani w takim klimacie, no to tylko słyszymy, to się nie uda, tego nie warto, po co, wszyscy kradną, oszukują, kłamią i tak dalej.
No tak, tak. No, no, no.
I co z tym zrobić, jak człowiek tak dorasta w czymś takim?
No właśnie, no, no właśnie zacząć funkcjonować inaczej, zacząć mówić samemu inne rzeczy, zacząć zwracać uwagę na inne rzeczy. Przecież to jest oczywista bzdura, że wszyscy kradną, prawda?
No jasne.
Więc no, no, no więc o czym my tu mówimy? Po prostu tego nie powtarzać, nie mówić tego dalej, nie przytakiwać komuś, kto to opowiada, patrzeć na sytuację swoimi oczami i mówić, to nie wszyscy, ja nie kradnę. Mówisz, że wszyscy, ty też kradniesz? Nie, no ja nie. Aha, to już jest nas dwoje.
<laughs> No właśnie.
Czyli nie wszyscy.
I od tego się zaczyna, tak?
Nie, no oczywiście i po prostu trzeba zdawać, zdawać sobie sprawę z tego, że pewne e, sposoby patrzenia na rzeczywistość są w ogóle nieprawdziwe. A w związku z tym włóżmy sobie te, które są prawdziwe. A to, proszę mi wierzyć, zależy od tego, co mówimy. W jaki sposób my nazywamy rzeczywistość. W jaki sposób mówimy coś w pierwszej osobie liczby pojedynczej. To ma zdecydowanie większą wa- wartość niż to, co mówią do nas.
Dobrze, pani Iwono, mhm, mam jeszcze takie pytanie, bo często słyszymy też o czymś takim, że y, spychamy trudne rzeczy albo traumatyczne przeżycia spychamy do podświadomości.
Bo ja określam swój świat. Mhm. Mhm.
Czy to rzeczywiście tak jest, czy to taki slogan jest?
To znaczy nie wszyscy tak robią. Nie, nie, nie wszyscy tak robią, natomiast jest taki, jest taki jeden z mechanizmów obronnych, prawda?
Mhm.
Czasami jest tak, to Freud powiedział, że jeżeli e, rzeczywistość jest bardzo nieprzyjemna, to bardzo często poświęcamy prawdę dla tej rzeczywistości, tak? Czyli jak gdyby zapominamy o tym, nie pamiętamy tego, czy nie przyjmujemy tego do wiadomości, żeby sobie jakoś radzić z tym dniem dzisiejszym, natomiast wkładamy to do podświadomości. I oczywiście to czasami nie jest dobre. Czasami nie ma to większego znaczenia dla życia, ale czasami jest to niedobre i czasami potrzeba psychoterapeuty do tego, żeby człowiek się mógł z tym jakby uporać, tak?
No więc właśnie w związku z tym moje pytanie, wyciągać to na wierzch, co upchnęliśmy w zakamarkach, czy zostawić się w spokoju?
Mhm. Bardzo to jest trudne pytanie. Powiem pani, że tak. Ja uważam, że wszystko zależy od poziomu i z czym mam do czynienia. Jeżeli jest to na przykład fakt, że ktoś był kiedyś zgwałcony i nie pamięta tego i na przykład dzisiaj ma problemy z satysfakcją seksualną, to oczywiście trzeba leczyć i trzeba to wyciągnąć, żeby wiedział, dlaczego tak jest, bo jak się dowie, dlaczego tak jest, to może się okazać, że ta sytuacja jakby ulegnie zmianie. Natomiast jeżeli ktoś miał na przykład niedobrą mamusię, która, która mówiła mu czy niedobrą, wychowała jak umiała, tak? Która mówiła mu różnego rodzaju słowa negatywne, to ja bym to zostawiła, zostawiłabym mamusię w spokoju. Bo mamusia, tak jak mówię, wychowała jak umiała, natomiast włożyłabym do tej podświadomości teraz, dzisiaj, tyle dobrych informacji, ile tylko jestem w stanie włożyć.
I nie wracać.
Jak najwięcej. Dlatego, że każdy z nas miał jakąś mamusię, która popełniała jakieś błędy i każdy z nas jest jakąś mamusią czy tatusiem, który błędy popełnia. Więc wie pani, ciąganie tych mamuś, ja nie, nie, nie lubię takich książek jak Toksyczni rodzice i tak dalej, to to jest przerzucanie jakby winy odpowiedzialności na rodziców. A my jesteśmy teraz już duże dziewczynki, duzi chłopcy i sami się możemy zachować.
Chciałam jeszcze podpytać o takie zjawisko aha. Co to takiego?
O, a no właśnie, to się nazywa mądrze psychologii przesunięcie paradygmatu postrzegania rzeczywistości, a mniej mądrze właśnie się nazywa aha i chodzi o to, że człowiek nagle ogląda inaczej rzeczywistość, inaczej ją rozumie, inaczej ją widzi i w związku z tym inaczej postępuje. Bo jeśli ktoś zobaczy sytuację inaczej, no to wtedy inaczej postępuje. I moja rola między innymi, czy rola w ogóle trenerów, tak, czy moi, czy, czy, czy jakichkolwiek innych robiących tego typu rzeczy, polega właśnie na tym, żeby otworzyć ludziom oczy.
I wtedy człowiek,
Żeby spojrzeli na pewno inaczej, że inaczej. Przyszli zjawisko aha.
i wtedy człowiek mówi, aha, to to można w ten sposób.
Dokładnie. I mówię, aha, no kurczę, no, że ja o tym nie wiedziałem. To teraz już będę robić inaczej. I o to chodzi.
Dobrze, pani Iwono, to jeszcze tak na koniec proszę powiedzieć, jak będą wyglądały te warsztaty, to spotkanie.
To znaczy, to nie będą warsztaty, to będzie taki interaktywny wykład, tak? Bo to jest półtorej godziny, w związku z tym to trudno mówić o warsztatach, tak? My oczywiście robimy tego typu warsztaty i gdyby była grupa, która by chciała zrobić, to ja powiem, że możemy to zrobić. Natomiast to jest tylko wykład interaktywny, to będę ja, będę pokazywała różne rzeczy, będę pokazywała slajdy, będzie tam jakieś ćwiczenie, będę dawała dużo różnych przykładów i dużo rad, co zrobić, żeby nad tą podświadomością właśnie w odpowiedni sposób zapanować.
Bardzo serdecznie dziękuję, życzę miłego dnia i mam nadzieję, że to spotkanie tutaj w Zielonej Górze będzie bardzo owocne i zmieni się coś w świadomości, a właściwie w podświadomości <laughs> niektórych zielonogórzan.
Ja bardzo dziękuję również i też mam taką nadzieję.
Do usłyszenia, pozdrawiam.
Do usłyszenia, pozdrawiam również.